To, co dzisiaj widziałem, to, co dzisiaj przeżyłem, to, co widziałem na własne oczy, podkreślam, na własne oczy, nie gdzieś na internetach, tylko sam osobiście dzisiaj tego doświadczyłem. Jak zobaczycie ten film, jak zobaczycie to, co wam zaraz pokażę, to albo zzieleniejecie, albo zapadniecie się pod stół, pospadacie z krzeseł. Ja do tej pory nie dowierzam, serio, nie dowierzam, że coś takiego miało dzisiaj miejsce. Pamiętacie, jak kilka tygodni temu w sieć obiegła informacja, że gdzieś tam w Stanach jest jakaś dziwna mgła? Początkowo nawet pomyślałem sobie, zrobię o tym film, bo no ciekawe to jest, zaciekawiło mnie, ale nie przypuszczałem, że sam osobiście tego doświadczę. Serio. Dzisiaj na własne oczy widziałem to coś. Wstaję sobie rano, ranek jak każdy inny, niedziela, patrzę, kurczę, mgła. Bo miało być słonecznie, bo wczoraj sprawdzałem, miała być piękna pogoda, patrzę, mgła i to taka potężna mgła. Sprawdzam prognozę pogody, słońce. No dziwne, nie? A zobaczcie, jak to słońce wyglądało. Tak jak teraz, tak jak to, co widzicie teraz na swoich ekranach. No i moi drodzy, tak się zastanawiałem, co to jest? Jadę sobie gdzieś tam w inną okolicę, kilkaset metrów i zobaczcie, piękna pogoda, błękitne niebo, słoneczko, zero mgły. Jak wracałem, było identycznie, po prostu mgła punktowa w pewnych miejscach. Ja się nigdy z tym nie spotkałem. Poza tym najczęściej jest tak, że mgła zawsze jest od, od podłoża, od ziemi, a tutaj jest jakby z góry, nie od dołu, tylko z góry. I to już jest dziwne, nie? I to taka była potężna mgła, że jak jechałem samochodem, no to nic nie było widać, dosłownie nic. A nagle czyściutko. Po kilku godzinach w drodze powrotnej znów ta sama mgła w tym samym miejscu. No i pomyślałem sobie, jest wieczór, jest ciemno, sprawdzę sobie to pod światłem. I to, co teraz zobaczycie, to nie jest normalne. To przecież to nie może być normalne, bo takie rzeczy się nie dzieją. Patrzcie, oglądajcie do końca, bo jest naprawdę grubo. Jak to mówi młodzież, jest hardcore totalny. Dzisiaj serio, to co zobaczyłem, to mnie zwaliło z nóg. Ja teraz jak to nawet oglądam, jak patrzę, jak robię dla was film, to po prostu no nie dowierzam. Serio, no nie dowierzam. Patrzcie. Taka mgła, jak teraz się przypatrzyłem, to zobaczcie, to jest pył. No to nie jest normalne. Zobaczcie, pył jak nic. Coś tutaj kombinują. Patrzcie teraz. Pyłek, pyłek. Mikropyłki. Coś kombinują. Patrzcie. Ja pier...
Patrzcie teraz. Patrzcie teraz. Stanąłem sobie przy... specjalnie, żeby poświecić. Stanąłem sobie specjalnie, żeby było to pod światłem. I zobaczcie, co tu się dzieje. Ja pierdzielę. Odlot totalny, moi drodzy. Jak to jest mgła, to ja jestem święty. Naprawdę. Piękna mgiełka. Jak to jest mgła, to ja jestem święty. Zobaczcie. Niesamowite. Kurczę pieczone. Szok. Patrzcie teraz. O! I teraz wygląda najlepiej. Jedziemy z tym koksem. Ale hardcore. Zobaczcie, co się dzieje. A teraz wygląda jeszcze lepiej.
Słyszeliście na tym moim filmie kichnięcie? To kichnięcie nie było przypadkowe, nie żebym był przeziębiony. Ja kichnąłem dlatego, że mnie zaczęło kręcić w nosie. Przewincie to sobie później jeszcze raz. Usłyszycie to kichnięcie. To nie było takie, że ktoś powie, o, to tam kichasz, bo jesteś przeziębiony. Absolutnie nie. To było jedyne kichnięcie w tym momencie, tam podczas tego wieczoru. Akurat jak specjalnie byłem na zewnątrz i robiłem dla was ten film. I co, moi drodzy, się dzieje? Jakie są objawy? Jest ból głowy, jest pieczenie oczu, jest drapanie w gardle. I to, serio, to osoby, które dziś spotkałem, które były w moim otoczeniu, czuły to. I teraz ktoś powie, ale to jest zbieg okoliczności, to była mgła. Okej, dobra, może to był zbieg okoliczności, może to była mgła, może miałem zwidy, ale to, co zostało udokumentowane, no jest dokumentem. Jeśli ktoś się zna lepiej, jeśli ktoś potrafi wyprowadzić mnie z błędu i udowodnić, że jest to prawdziwa mgła, no to super. Jestem bardzo wdzięczny i czekam na to, bo ja chciałbym się mylić, bo to nie jest zdrowe. I teraz tak, co trzeba robić? No nie wiem, to też ktoś powie, że no tam jakieś e, herezje. Nie. Przyszedłem do domu, wracam do domu, bardzo źle się czuję, no jest mi niedobrze w żołądku. Więc co robię? Biorę sobie trzy cztery węgle, takie węgle aktywne i to jest najlepsze. Musicie sobie zabezpieczyć organizm, czyli najlepiej, serio, ja wiem, że to jest głupie, no ale coś takiego, no to w jakichś specjalistycznych maskach trzeba wychodzić, żeby tego nie wdychać, bo to nie wiadomo co to jest, to nie przypomina niczego normalnego. I okazuje się, że to wszystko, co gdzieś tam może za oceanem, no dzisiaj trafiło na mnie. I gdzieś tam też w sieci widziałem taki film, że takie dwie sceny, z lewej strony mgła, z drugiej słońce i była taka bariera, była taka granica. Niestety nie miałem dzisiaj możliwości, żeby to dla was nagrać, ale wydaje mi się, że było coś podobnego, że było tak, że była taka okropna mgła, wielka, no to w cudzysłowie mgła oczywiście, bo wiecie o co chodzi, a zaraz już było słońce i myślę, że ta granica była dosyć widoczna, tylko musiałbym sobie gdzieś stanąć w takim fajnym miejscu i to zrobić, no ale niestety no nie było już takiej okazji, ale to nie jest istotne, to nie jest ważne, ważne jest to, co widzieliście na swoich ekranach, na swoich telefonach podczas oglądania tego filmu. To nie jest tak, że to jest tylko widoczne, no ja naprawdę zacząłem kichać, ja zacząłem się źle czuć, inne osoby, drapanie w gardle, pieczenie oczu, czyli no udowodnijcie mi to serio, wszyscy ci znawcy, ci eksperci, udowodnijcie mi to, że miałem zwidy dzisiaj i nic takiego nie miało miejsca, była to tylko zwykła mgła. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, piszcie komentarze, udostępniajcie jeśli możecie, bo fajnie, żeby więcej ludzi to obejrzało, fajnie, żeby więcej ekspertów to obejrzało i żeby większa liczba ekspertów wyprowadziła mnie z błędu i <laughs> naprowadziła na realną wersję. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć, pa pa.